Zawsze uwielbiałem słuchać paskudnych, ociekających strachem i fobiami opowieści. Kwintesencją życia ludzkiego jest strach. To on kierował poczynaniami naszego gatunku od najdawniejszych lat. Może i bezsensowna teoria, ale takiego jestem zdania. Spójrzcie. Siedział jaskiniowiec w jaskini i bał się wystawić dupę za próg, bo by mu coś łeb odgryzło, co nie? No i co, że miał maczugę, jak jakieś gówno było 3 razy większe od niego. A tak ocalił głowę, ocalił. Dlaczego ocalił? Bo się bał o swoje życie. Wiem, debilne uzasadnienie, ale nie wiedziałem, jak zacząć tę opowieść, a kiedy o niej myślę, to ogarnia mnie takie przerażenie, że nie pytajcie. Bo wiecie, co jest w niej najstraszniejsze? Że wydarzyła się naprawdę. I chociaż pewnie większość popuka się w głowę i stwierdzi, facet, bujać to my, a nie nas, to niestety, ale tak właśnie to wygląda. Zaś jej konsekwencje dręczą mnie do dziś. Któregoś wrześniowego popołudnia, chyba 2 lata temu, wróciłem prędzej z roboty. Uwielbiam tę sytuację, kiedy szef puści szybciej ze zmiany i można zacząć cieszyć się wolnością. A jak jeszcze jest to piątek, to już w ogóle petarda. Tak, dobrze się domyślacie. Wkurwia mnie moja robota, ale mniejsza z tym. Zrobiłem sobie jedzonko, znaczy, wiecie, odgrzałem. Mam wspaniałą mamcię, która czasami mnie odwiedzi i ugotuje coś dobrego. Żyć nie umierać. Wtedy, tamtego dnia była pomidorowa. Moja ulubiona. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Tylko mama zawsze ma problem z doprawieniem i później muszę walić pieprzu i soli łyżeczką stołową. Jak już zjadłem, to poszedłem do pieca. W sensie peceta. Jakby ktoś nadal nie ogarniał, to chodzi mi o komputer. Odpaliłem go i zacząłem buszować w necie. Taki trochę ze mnie science freak i lubię powłóczyć się na różnych stronach w poszukiwaniu ciekawych rzeczy. Jednego razu trafiłem na stronę z niezłymi promocjami i przez miesiąc chodziłem do Subwaya i płaciłem raptem 2 złote za kanapeczkę. I to każdą jedną. Nie pytajcie, bo i tak nie zdradzę. Niektórych sekretów się nie mówi. No, ale dobra, bo przynudzam, a obiecałem, że będzie petarda jak achtungiem do kibla. No i tak, wiecie, buszuję i buszuję i nagle widzę taki nagłówek. Dowiedz się, jak jest w czyśćcu. Myślę se, a w sumie to może być interesujące doświadczenie. Raczej mało co mnie zdziwi, bo już takie rzeczy widziałem na Sadolu i Rottenie, że wciąganie posiekanych glist przez słomkę do nosa i popijanie sikami z koziej pały nie robi na mnie wrażenia.
I nie, nie próbowałem. Widziałem filmik, żeby była jasność. Strona miała uber czarny layout. Ten, co ją robił, to chyba miał pomroczność mózgową. No dobra, jakieś tam białe gówna śmigały w tle z góry na dół, ale tak rzadko, że w sumie to na jedno wychodzi. Na środku tylko był jeden taki klocek, a w nim naduś mnie. Wiem, brzmi fikuśnie, jak zaproszenie do zabawy w kotka i myszkę z naciskiem na tenteges, ale niech was to nie zwiedzie. Oczywiście co? Wdusiłem jak taki niedojebany Janusz, który ma nadzieję, że mu piwko zleci z nieba. Siedzę i siedzę i siedzę. Już mi korzenie zaczęły puszczać z dupska. Ruszyłem się, bo chciałem zrobić sobie kawę. No ile można czekać, aż się strona załaduje, co nie? A tu zdziwko. Dzwoni telefon. Miałem wtedy na słuchawkach jakąś nutę, taką popularną w tamtym roku. Co to było? Coś Coldplaya? Bodajże Higher Power? Podnoszę fona, patrzę na ekran, a tam jedna cyfra. Siódemka. Ale jak to jedna cyfra? Dlaczego właśnie ta cyfra? Gdzie jest hajs komunii? Te i inne pytania zaczęły mnie dręczyć jak wąsaty Rumun próbujący wydębić ode mnie pod Lidlem kilka groszy na harnasia. Dobra, ja to bym może jeszcze jakoś zrozumiał, że spragniony i w ogóle, ale harnasia... No ja pierdolę. Pewnie, że mu nie dałem, bo mnie szkoda było. Wróćmy jednak do tej siódemki. Odbieram w końcu telefon, bo już mnie łapa bolała od wibracji, a uszy od piosenki, no i przystawiam do ucha. Usłyszałem jakiś ciężki oddech, jakby ktoś się dusił. W tle krzyki i płacz. Ten ktoś, co trzymał słuchawkę, a przynajmniej tak uważałem, stał w pewnej odległości od kogoś. Chyba. I wtedy padły te słowa.
Zabierz mnie stąd! Błagam!
Rozległo się w słuchawce, a mnie aż przeszyły ciarki. Sorry, ziomek, pomyłka. Rozłączyłem się natychmiast, ale coś mi podpowiadało, że to nie koniec. Nie minęło parę sekund i znowu to gówno zaczęło wibrować i ujadać. I znowu ta siódemka. Odebrałem i na start mówię: Skończcie te żarty, bo zablokuję ten numer! Tym razem usłyszałem dziwny, szalony śmiech. Może dodzwoniłem się do dziekanki w Gnieźnie albo Kościanie i przypadkiem odebrał jakiś pacjent. A, ta, odebrał. Dupą odebrał i jebnął mi takiego smroda, że nie pytajcie.
A tak poważnie, nie chcecie wiedzieć, jak brzmiał tamten głos, ale spróbuję wam opisać. Wiecie, jak wygląda tablica lekcyjna? No i ekstra. A kreda w połączeniu z tablicą, jak nią odpowiednio przesuwać, to co będzie robić? Piszczeć czy kwiczeć, czy co tam wolicie? Wiecie, o co mi chodzi. To teraz wyobraźcie sobie taką wyjebistą jak stodoła tablicę i równie wyjebistą jak pół stodoły kredę. I te piszczenie wypełniające bębenki, że aż masz ochotę rozwalić sobie łeb drzwiami od lodówki. No, to tak mniej więcej brzmiał ten głos. Takie paskudne, wywołujące ciarki piszczenie.
Czekamy na ciebie, Janek. Wiemy, że kiedyś do nas tu przyjdziesz, a wtedy... Oj, będzie boleśnie.
Jeszcze w trakcie, jak ten palant mówił, zastanawiam się, skąd on zna moje imię. Przecież jest kurwa RODO! Znowu się rozłączyłem i wchodzę w opcję dodawania numeru do czarnej listy. Klik, klik i do widzenia, frajerze. Ja nie mogę, uszy to mnie tak bolały wtedy, że nie pytajcie. No, ale myślałem sobie, że przynajmniej koniec tego chorego gówna. I wiecie co? Domyślacie się, co nie? Aha, dobrze myślicie. Telefon znowu zaczął napierdalać. Wtedy już obsrałem zbroję. Kurwa, zostawcie mnie! Krzyknąłem do aparatu. Rozległy się potem pieńcze krzyki i wycie. Nogi zaczęły mi dygotać ze strachu. Słowa, które usłyszałem, sprawiły, że zimny dreszcz oblał mi skórę na całym ciele.
Nie wyrywajcie mi wnętrzności! Nie, nie, dość!
Rozłączyłem się. Powiedziałem sobie, że tym razem nie odbiorę. Siedzę i czekam i nic. Cisza. 5 minut, 10, pół godziny. W końcu się wkurwiłem i poszedłem do swoich spraw. Klocek sam się przecież nie postawi, nie? Po wizycie na porcelanowym tronie uznałem, że to już koniec tego koszmaru, bo chyba temu komuś się znudziło. I wtedy znowu słyszę melodyjkę z piosenki. Ze stresu znowu odebrałem. Odruchowo, no. Wiem, że powiedziałem, że już nie odbiorę, ale co poradzę, że się zląkłem jak świstak na widok swojego cienia. Wiecie, co tym razem usłyszałem? Płacz dziecka. Tak, kurwa, płacz małego dziecka. Takiego kilkuletniego, które przewróciło się na rowerku albo zgubiło ulubionego misia. Płakało i płakało, aż w końcu krzyknęło.
Mamusiu, gdzie jesteś? Ten pan ma siekierę!
Wyłączyłem telefon i wyciągnąłem z niego baterię. Poskutkowało. Wreszcie miałem spokój. Tylko no, za długo tak się nie da funkcjonować, co nie? W dzisiejszych czasach bez telefonu to jak bez ręki. Po pewnym czasie spróbowałem wszystko uruchomić z nadzieją, że te psychole, co do mnie wydzwaniały, już sobie odpuszczą.
Aha. Kurwa! Dokładnie to, co usłyszeliście. Co? Za dużo przeklinam. No i w piździe to mam. Jakbyście przeżyli to, co ja, to ciekawe, czy byście też byli tacy spokojni. Wpadłem na ostatni desperacki pomysł. Gdzieś miałem jeszcze stary telefon z numerem, którego używałem wiele lat temu. Nie było szans, żebym z niego gdzieś zadzwonił, ale była aktywna, więc... Poszukałem ten telefon, uruchomiłem go i z zakamarków mojej pamięci odkopałem PIN. No dobra, użyłem tego, co mam przy aktualnym numerze. Od lat taki sam używam, ale tego to wam nie powiem. Odpalam tego starego foniacza. Siedzę i czekam z duszą na ramieniu i zimnym soplem strachu, wbijającym mi się w dupę niczym zaostrzony pal. Kurwa, jakie to było... Mniejsza z tym. Ekran się zaświecił i telefon zajadle zaterkotał. Biorę go do ręki i co? Hunów sto, znowu ta jebana siódemka! Autentycznie się rozryczałem i odebrałem, mówiąc: Dajcie mi spokój, błagam! W odpowiedzi rozległ się upiorny śmiech. Nie chcę wiedzieć, do kogo należał.
Chciałeś się przekonać, jak jest w czyśćcu.
Później ten ktoś się roześmiał i rozłączył. Nigdy więcej już nie zadzwonili. Na samo wspomnienie mam ciarki i... Czekajcie, ja pierdolę. Zawsze jak mówię o telefonie, to ktoś dzwoni. Chyba ściągam jakieś fale czy coś takiego. Poczekajcie, pójdę sprawdzić, kto się dobija i zaraz jestem. Nie, tylko nie to samo. Znowu ta przeklęta siódemka. Błagam, niech mi ktoś pomoże. To się ponownie dzieje, a ja już nie wiem, co robić. Jeśli też trafiliście na tę stronę w necie i udało wam się wyrwać z tej pułapki, proszę, skontaktujcie się ze mną. Mam coraz mniej czasu. Tym razem powiedzieli, że wkrótce się po mnie zgłoszą i... Wolę nie wiedzieć, jak naprawdę musi tam być. Tam po drugiej stronie.